Się w Warszawie bawić w taką grę pod tytułem Rozpoznaj mieszkańca Azji Centralnej. Jest to możliwe, co mi daje tutaj pewne wskaźniki do takiej analizy i do takiego potem już twierdzenia, że ktoś może jest z Kazachstanu, Turkmenistanu czy jakiegoś innego kraju. No oczywiście to jest to, co nosi. A więc nie tylko broda, bo o brodzie to wspomina bardzo wiele osób, mówiąc o muzułmańskiej Azji, ale to wcale nie jest tak. Azja Środkowa to jest kraj, gdzie nienoszenie brody jest modne, nie tylko ze względu na to, że politycy e, rządzący Azją Środkową bardzo boją się muzułmańskiego radykalizmu i boją się talibów, boją się wzorców, jakie stamtąd idą. W związku z tym brody e, bardzo wielu muzułmanów w Azji Centralnej najzwyczajniej w świecie nie nosi i co rusz przychodzą nowe to ograniczenia, ale już na przykład fryzura, styl ubierania się, no w modzie są e, adidasy, dresy, e, trzy paski, <laughs> e, dresy przylegające do ciała raczej niż takie szerokie, jakie się teraz nosi. E, no właśnie z tymi trzema paskami to u nas jest różnie, natomiast u nich to jest cały czas, cały czas w modzie. Bardzo, bardzo często czapka z daszkiem, ale też nie żadna amerykańska, tylko normalna, taka ściśle przylegająca do głowy fryzura, czyli tutaj grzywka taka trochę kretyńska, denerwująca mnie do połowy czoła, postrzępiona oczywiście. E, zazwyczaj mm, ogoleni tak porządnie, bez długich włosów, a jeżeli troszkę dłuższe, no to dłuższe z przodu, żeby właśnie była ta, ta grzywka, a krócej, krócej z tyłu. No, co jeszcze? Wygląd oczywiście, skośne oczy, to, czy mamy do czynienia z takim sposobem porusza-, poruszania się, sposobem bycia gopika, e, czyli takiego rosyjskiego dresa, jakbyśmy powiedzieli, no to często też jest e, widziane, zwłaszcza wśród ludności mocno sowietyzowanej, Kazachów czy Kirgizów z północy. A Uzbeków, Turkmenów, Tadżyków, no to już bardzo często poznaje po prostu po rysach twarzy, po takich oczach bardziej y, większych, europejskich, w sensie bez tej fałdy nakątnej, e, orlich nosach, e, albo rysach tur- Turków anatolijskich, takich jakie znamy z Anatolii, bardziej już pod wpływem e, mieszania się po prostu raz, mieszania się ludów w kotle, jakim była przez wieki Azja Centralna. Także czym bardziej te rysy przypominają znane nam z Bliskiego Wschodu czy z Turcji, to tym większe prawdopodobieństwo, że to Turkmen, Uzbek czy, yy, czy Tadżyk. Jeszcze oczywiście czapki, ale o czapkach to w następnym filmie.